I są ci lepsi i są ci gorsi. Są ci, którzy mają władzę i ci, którzy są czasami traktowani jak niewolnicy. Te wartości ujawniać. A my się boimy. A my wolimy żyć w szarości, w ciemności tego życia. Nie oceniaj drugiego człowieka po zewnętrznych cechach. Obserwuj, patrz, rozmawiaj. Witam Państwa. Ponownie spotykam się, pragnę spotkać się z Państwem i muszę na wstępie powiedzieć jedno, że chodząc po tych ulicach, spotykając się z różnymi osobami, doszedłem do, znaczy widzę, nie doszedłem do przekonania, tylko widzę rzeczywiście tych ludzi zagubionych, tych ludzi pozbawionych nadziei, tych ludzi o wyimaginowanych ambicjach, zbyt dużych jak na ich możliwości. Od ludzi widzę ludzi zatraconych jakby w sobie samych, zwątpiących, wystraszonych, przerażonych, zniechęconych. Faktem jest, że dzisiejsze jakby społeczeństwo i rządy nasze zmuszają nas do wielu rzeczy, z którymi tak w zasadzie duchowo my się nie godzimy. Nie jesteśmy w stanie jakby przełamywać się na niektóre zasady, jakie obowiązują, uchwały sejmowe, które są i które nakazują nam jakby pewnych rzeczy przestrzegać, nie są zgodne z naszym samym jestestwem. Ale trzeba się do tego przystosować. Mało tego, w tej chwili to, co się dzieje wokół nas, na świecie, ale tu szczególnie mówię w naszym kraju, też przechodzimy obok tego obojętnie, stwierdzając, że tak musi być. Moim zdaniem jest tak i to wyłącznie z naszej wolnej woli. My się na to godzimy, my to chcemy znosić, my to chcemy jakby wdrożyć swoje życie, zapominając o swoim człowieczeństwie, naszym własnym, o swojej wartości życia, o swoim przesłaniu, gdzie tą wartość wtedy będzie widoczna dla innych, o budowaniu, ale też i o godności życia. Dzisiejsze życie niestety jest takie, że godność człowieka jest stłamszona. I są ci lepsi i są ci gorsi. Są ci, którzy mają władzę i ci, którzy są czasami traktowani jak niewolnicy. I trzecia grupa tych ludzi odrzuconych od społeczeństwa. Tych wszystkich żebraków, tych wszystkich uzależnionych, bo gdzieś się zagubili.
Zapominamy, że jesteśmy, każdy z nas, ja, tutaj panowie, pan, który kręci, jeszcze państwo, każdy z nas jest indywidualnością, niepowtarzalną. Przed nami, takich jak na przykład pani, czy pan, czy ja, nie było, nie ma teraz i nie będzie po mnie. Fizycznie może być do mnie podobny. Oczywiście taka osoba może być podobna, zresztą prawdopodobnie mam nawet takiego sobowtóra w kościele świętego Józefa, ale chodzi o to, o psychikę. Chodzi o naszą wartość i nasze cele również zgodne z naszym duchem. To jest najważniejsze. I wtedy, kiedy my spojrzymy się na siebie, możemy wykrzeszać ze siebie tą energię, by te wartości ujawniać. A my się boimy. A my wolimy żyć w szarości, w ciemności tego życia. My wolimy być bez problemów, a te problemy cały czas w nas uderzają i cały czas na nas się odbijają i uważamy, że takie życie musi być. Nie, moi drodzy, takie życie nie musi być. My kształtujemy to nasze życie. My, każdy z nas osobna. I my również musimy, przestrzegając zasad, jakie dyktuje nam prawo obowiązujące w naszym kraju, przystosować się, nie urażając własnych ambicji i własnej wartości. I własnej wartości. To wtedy będzie to trochę inaczej wyglądało. Dzisiaj szczególnie, mówię, te osoby jakby samotne, te osoby niepełnosprawne, te osoby uzależnione od państwa, od dotacji państwa są jakby na tym marginesie i wegetują. A gdzie jest w takim razie godność człowieka? Są ludzie rzeczywiście bardzo, bardzo bogaci, bardzo zamożni, którzy niestety są naprawdę tak rzeczywiście bardzo ubodzy. To są ludzie ubodzy, dlatego że nie stać ich na wsparcie tych potrzebujących, rzeczywiście potrzebujących. Dlatego, że pilnują przede wszystkim konta, procentów, majątku, dorobku, który pozwala im osiągnąć jakąś pozycję społeczną, a nie widzą głodnego dziecka, chorego dziecka, osoby sparaliżowanej, osoby bezdomnej, samotnej, osoby już, która w zasadzie żyje z dotacji państwa, względnie ma tak niską emeryturę, czy tam jakieś świadczenia, gdzie ledwie jej to wystarcza na chleb i wodę.
Jesteśmy wszyscy ludźmi. Jesteśmy wszyscy uzależnieni jeden od drugiego. Nie ma osoby takiej, która by sama o sobie stanowiła, która by sama sobą dysponowała. Oczywiście przyjmujemy też pewne uwarunkowania, jakie są, ale na nasze możliwości. Na nasze możliwości, zdolności i te wszystkie rzeczy, które jakby nas w tej chwili przerażają, możemy pokonać. Możemy pokonać, kiedy uwierzymy w siebie, kiedy zrozumiemy pewne podstawowe zasady, że nasze życie jest tylko jedno, że ja muszę docenić wartość tego życia, ale żeby docenić, czasami trzeba tą wartość głośno przedstawić, ale też i mieć na uwadze, tak jak to się powszechnie mówi, stosunek do drugiego człowieka, miłość. Miłość nie polega na jakby tylko uczuciach i jakby kosztów, ale też miłość polega na słuchaniu i na pomaganiu. Na pomaganiu drugiemu człowiekowi zagubionemu, drugiemu człowiekowi, który inaczej trochę myśli, czy jest zawiedziony, czy już jest zniechęcony, na podniesieniu jego. To są te źdźbła trawy deptane, tak, przygniatane jeszcze, ale one mogą odrosnąć, one mogą znowu powstać i mogą rzeczywiście być rzeczywiście tą pełną zielenią, zachwycać nasze oczy. Na tym polega właśnie nasze człowieczeństwo. Umiejętność zrozumienia wartości i sensu życia, bo każdy z nas ma cel, jest podstawą do naszego człowieczeństwa. Dzisiaj rzeczywiście, kiedy jesteśmy w sytuacjach niepewności, strachu, pewnego zagrożenia, nawet czasami, jak niektórzy mówią, nawet spodziewamy się jakichś działań wojennych, pożogi, kiedy jesteśmy zagrożeni przez różne napady na nasz majątek, na nasze mienie, kiedy rozpowszechniona jest, znaczy porozpowszechnione, w zasadzie tak, jest przeciwprawie w imieniu prawa, to co się dzieje, gdzie biorę udział w takich rzeczach i widzę to i oceniam i wtedy mnie się oskarża nawet, to wtedy to rzeczywiście określa naszą indywidualną osobowość, że ja się nie zgadzam z pewnymi rzeczami, ja będę robił tak, mając oczywiście, wykorzystując te wszystkie moje możliwości do działania na rzecz drugiego człowieka, na rzecz dziecka, na rzecz osób pokrzywdzonych, na rzecz osób odrzuconych, bo jestem też tylko człowiekiem. I bagaż życia, jaki ja miałem od dzieciństwa, a jestem jeszcze z lat 40., Do chwili obecnej umożliwia mi. Umożliwia mi z szacunkiem podchodzić do każdego człowieka. Dzisiaj w parlamencie trochę mnie razi takie ubliżanie człowieczeństwu, ignorowanie sobie problemu społeczeństwa i poniżanie społeczeństwa, bo nasi przedstawiciele, których my wybieramy, to oni są dla nas sługami, a nie my dla nich. Oni składają przysięgę służenia nam, narodowi. W rzeczywistości jest trochę inaczej, bo to my mamy im służyć. I takie rozpanoszenie się powoduje zatracenie godności człowieka. Bo to o to chodzi. Czasy tego łamania godności człowieka my żeśmy przeżyli. Znaczy ja może już nie, chociaż lata 50. dobrze pamiętam. Czasy hitleryzmu, czasy stalinizmu i w tej chwili to, co się dzieje w obecnym świecie. To jest właśnie utracenie godności człowieka. Wszystko było przeciw. Ale pamiętajmy, moi drodzy, że to historia uczy nas rzeczywistości, ma wpływ na naszą rzeczywistość. Ta historia się zmienia, technologia również jest dość duża i umiejętność korzystania z niej, tylko że my nie chcemy analizować. Analizować historię w stosunku do naszych czasów, w jakich żyjemy. Że nie jesteśmy przygotowani, że możemy jeść nawet, jak to się mówi, chleb ziemi, ale możemy żyć i w luksusach. Że możemy również i cierpieć przez drugiego człowieka, ale też i znosić te cierpienia z godnością. Mamy trochę tych przykładów rzeczywiście w świecie bardzo dużo i szczególnie u nas tak samo w kraju, tylko my na to nie zwracamy uwagi. Rozczulamy się, ale to rozczulanie jest takie jakby tylko zewnętrzny wyraz. Ale na przykład nie wdrażamy się, nie wgłębiamy się. Co dana osoba przeżyła, że tak, a nie inaczej ją potraktowano, czy tak inaczej skończyła. Co było motywem. Zawsze mówię, że jest, tak jak tu w tej chwili się spotykam i słucham tego, jest paplanina. Że rzeczywiście ludzie wszystko mieszają, taki kogiel-mogiel robią, żeby tylko to wypowiedzieć się, wygadać się, a zapominają, że ich myśli właśnie, jak i ich wnętrze, ujawniają ich właśnie przez słowa, ich osobowość.
Że człowiek, który uważnie słucha, a słuchanie jest rzeczywiście nauką, może wywnioskować o danej osobowości. Bo później te słowa, które wypowiadane mogą, i że na ogół tak jest, stają się czynami. Czynami, które z chwilą, kiedy będą kilkanaście razy, kilkadziesiąt razy, kilkaset razy powtarzane, staną się nawykiem. I to właśnie nawyk ma kształt na nasz charakter obecny. A dany charakter staje się naszym losem. Taka jest kolej naszego korzystania z mózgu, naszego wzroku, naszego słuchu. Taka jest korzyść też z naszego kształtowania naszego ducha. Bo to my kształtujemy tego ducha. Mamy wolną wolę, dysponujemy ją. Tej wolnej woli ta wolna wola nigdy nam nie zostanie odebrana. Nigdy. Nawet jak zmartwychwstaniemy, będziemy też mieli wolną wolę. Ale to my tego ducha albo zamrażamy, albo uwrażliwiamy. Albo jesteśmy dla innych, albo tylko dla samych siebie. To my to kształtujemy. I zawsze lubimy jakby przy niepowodzeniach obwiniać kogoś. Kochani, my to robimy z wolnej woli i nas nikt nie zmusza. Nie zmusza nas do pójścia inną drogą. To my albo akceptujemy, albo nie. Albo chcemy, albo uciekamy. Mamy różne sposoby wyjścia z sytuacji, które nam nie odpowiadają, ale nie na przykład tak jak mówię tu w tej chwili, w dzisiejszych czasach, rozpanoszenie tych wszystkich używek, szczególnie narkotycznych, ich do tego nikt nie zmuszał. Oni sami to wybrali, spróbowali, chcieli powtórzyć i się zaczęło. I teraz nie potrafią z tego wyjść. Tak samo jeżeli chodzi o to, co jest bardzo głośne zresztą, o pedofilię. Pedofilię, gdzie i moim zdaniem, i będę to cały czas powtarzał, jest to zabójstwo dzieci. Jest to morderstwo, okrutne morderstwo i powinny te osoby ponosić jak największą karę. Powinna być przywrócona w niektórych sytuacjach nawet i kara śmierci w takich sytuacjach, ponieważ dany człowiek nie tylko zabija dziecko, ale zabija jego ducha, jego ufność, jego czystość, jego nadzieję, jakie miał, wykorzystując w tak perfidny sposób. Również i nasz stosunek w życiu rodzinnym ma takie samo znaczenie. Dlaczego w tej chwili jest tak, że żona nie ufa mężowi, mąż żonie, nie ufamy własnym dzieciom, podejrzliwość się rozpanoszyła, czy jakieś narzucanie własnej woli?
Nie umiemy się wzajemnie znosić, ale też i szacunku, bo my nie wiemy, na przykład, jakbym się zapytał wielu tych żonatych mężczyzn, kim dla ciebie jest żona? Naprawdę nikt ma, nawet niektórzy to nawet nie wiedzą, że jest coś takiego. No żona to żona, powiedzą. Żona to jest żona, no. Się kochało, to wzięło się ślub i teraz się cierpi. No właśnie. Jakieś takie podkreślenie zmarnowanego życia z winy nie żony, z jego własnej, ale zawsze obwiniamy kogoś. A żona jest koroną na głowie mężczyzny. Jej zalety, jej te wszystkie inne rzeczy pozytywne, walory jakie ma, to są te perły i te diamenty. A jak dużo mężczyzn to właśnie odrzuca, do śmietnika rzuca tą koronę, niszczy tą osobę. Mało tego, i nie ma jeszcze w dodatku do tego wyrzutu sumienia. Tak samo jak i mężczyzna, który powinien być filarem. Filarem dla żony, tą podstawą. Niestety, jakże często jest tak, że jest ruiną, jest dołem, przepaścią wykopaną na zgubę i żony, a nawet czasami i dzieci. Kiedy zastanowimy się nad wartością życia, nad godnością naszego życia, gdybyśmy tak chcieli wejrzeć w siebie, a to jest bardzo trudne, wtedy byśmy zrozumieli, dlaczego tu jesteśmy na tym świecie, po co jesteśmy i dla kogo jesteśmy. Czasem słyszę takie, że wiele ludzi mówi, no Bóg tak chciał, niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgodzić trzeba, ja żyję dla Boga. Zgoda, tylko jak żyję? Drugie pytanie, następne. Jak żyję? Co niosę w tym życiu? Na ogół jest tak, bo jak umieramy, to co zanosimy do Boga? My nie wiemy? Wiemy. Wartość. Jaką wartość? Wartość naszego życia. Z tego będziemy osądzani. Jesteśmy wszyscy chrześcijanami. Z naszej wartości życia będziemy osądzani. Jak to życie nasze się traktowało? Jaki mieliśmy stosunek do bliźniego? Bo żyjemy, jak mówię, dla drugiego człowieka. I wtedy, kiedy mamy tego przyjaciela, możemy w pełni się spełnić jako człowiek wartościowy. Człowiek, który ma swoje idee, swoje cele i wspólnie, nie szkodząc drugiemu człowiekowi, można dojść. Można dojść do tego sukcesu. Tylko jak mówię, zgodnie, żeby nas sumienie nie oskarżało, żebyśmy mogli spokojnie spać, a nie żeby nas gryzło, żebyśmy nie żyli w niepewności, bo co będzie, bo on teraz będzie chciał się zemścić, bo to, czy jakieś inne zagrożenia.
To właśnie powoduje, że z chwilą, kiedy robimy to z czystego serca, z czystych pobudek, zawsze ten dzień jest wypełniony, noc jest spokojna i witamy z tą nową nadzieją dalszego działania następny dzień. Bez żadnych obaw. Przygotowani jesteśmy na wszystkie inne rzeczy. Codziennie się czegoś uczymy. I ta nauka powinna nas uodpornić na te wszystkie inne pokusy, szczególnie teraz telewizja, ten internet, to wszystko, co jest, to są pokusy, które nas wciągają. Jak słyszę na przykład, że banki dają za darmo pożyczkę, ja Państwu, proszę Państwa, Państwu powiem, poszedłem do tego banku, mówię, no dajcie mi pożyczkę. Ale mówi, no oprocentowanie, zdolności, ja mówię, no chwileczkę, no w telewizji reklamujecie się, że dajecie za darmo pożyczkę, no dajcie mi. Bo ja rozumiem za darmo, czyli już nie będę spłacał. Nie, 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 no trzeba spłacać, no to co to jest za darmo? Gra słów. Gra jakby działania na podświadomość naszą. Czasami powoduje, że poddajemy się tym namowom, tylko że później konsekwencje to my mamy. I to bardzo poważne. Gdzie czasami przy tych konsekwencjach tracimy nie tylko cały dorobek życia, ale również możemy stracić i rodzinę. Zastanówmy się zawsze przede wszystkim nad sobą, nad osobami nam najbliższymi, nad dziećmi, nad mężem, nad rodzicami, czy nawet nad dziadkami, którzy są już bardziej niedołężni, może nie tak sprawni jak my, ale oni mają bogactwo, złoto wiedzy, bo oni mają za sobą bagaż życia, który my powinniśmy się uczyć. Bo to oni są tą ścieżką, może i wąską, pełnych tych różnych dołów, zasadzek, ale oni to przeszli i my możemy tych wszystkich niespodzianek na naszej drodze życia uniknąć. Jeżeli będziemy słuchać, jeżeli będziemy analizować i jeżeli, bo zawsze są porównania, zawsze porównania były, są i będą. Tylko od nas zależy, czy akceptujemy, czy nie. Bo jeżeli pójdziemy na łatwiznę, musimy się liczyć z konsekwencjami. Mało dzisiaj mamy tych afer, mało dzisiaj mamy tych osobistości znanych, które się okazują zupełnie kim innym, innym człowiekiem, niż my sobie wyobrażaliśmy. Mało mamy jakichś pretensji do urzędów, do tego, że nami manipulują, a nie ma w nich człowieczeństwa. Tam są tylko przepisy, paragrafy, artykuły, to wszystko i nie mają na uwadze naszych możliwości, naszych jakby jeszcze spostrzeżeń, naszych uwag. Nie. Każą się trzymać tego i sprawa załatwiona. I uważają, że spełniają swoje obowiązki.
Prawo jest potrzebne, ale prawo ma chronić człowieka. Przepisy, artykuły, jakie są, te wszystkie inne uchwały sejmowe mają być dla społeczeństwa. A rzeczywistość jaka jest? Jest wszystko dla elity rządzącej, nie dla nas. I kiedy tu będą te rozeznania, przy tych wartościach, które wcześniej mówiłem, to wtedy rzeczywiście my sami musimy wypracować szacunek dla samych siebie. My sami musimy dawać świadectwo naszego zaangażowania w życie. Ktoś ci każe robić godzinę, bo ten rób dwie, ale włóż w to serce. Nie oceniaj drugiego człowieka po zewnętrznych cechach. Obserwuj, patrz, rozmawiaj. Wtedy będziesz mógł coś powiedzieć na temat odpowiedzialności w stosunku do życia jego. Być może dla ciebie będzie budujące, być może będziesz musiał czy musiała zwrócić uwagę, ale rób to zawsze zgodnie z sumieniem, własnego sumienia, a nie bo tak świat chce, bo tak świat dyktuje, bo taka jest łatwizna, bo tu zrobisz to, tu tamto, ty wiesz, będziesz kim, tylko że co później będzie? Co później będzie? Te pytania i te moje uwagi w stosunku do tego, co już wcześniej powiedziałem, rzeczywiście kształtują naszą osobowość, naszą odpowiedzialność. I tu mamy wartość, sens i cel naszego życia. Właśnie przez to. Bo tak to jesteśmy tylko, jak mówię, żywymi trupami chodzącymi po tym świecie, żeby iść do nicości, do zapomnienia i żeby po prostu wygasła ta nasza nadzieja na to lepsze życie zbudowania dla siebie, ale i dla innych. Bo świat na to naciska. Nie poddawajmy się, wytrwajmy zawsze przy naszym, bądźmy uparci tu pod tym względem, bo tylko w ten sposób możemy się obronić przed zakusami i perfidnym działaniem złego, który ma cały świat swojej mocy. Wtedy ochronimy siebie, swoją osobowość. I na tym dziękuję. I życzę przyjemnego wieczoru.